Witamy, z tej strony TV ZSEL. Ja jestem Nadia Solska, tutaj mamy
Maksymiliana Majkowskiego.
Chcemy Was zaprosić na wywiad, który przeprowadziliśmy z profesorem doktorem habilitowanym Ryszardem Naskręckim, Sylwią Arasiewicz-Dulnik i Karoliną Skłodowską. Zapraszamy. To na początku chcielibyśmy zapytać Państwa wszystkich po kolei, czym tak naprawdę jest ta idea 3W?
Idea 3W to przede wszystkim pewien pomysł na to, aby połączyć siły dużych instytucji, Banku Gospodarstwa Krajowego, instytucji akademickich, w tych instytucjach jest również UMCS oraz firm biznesowych, które chcą rozwijać pewne nowe technologie, które chcą rozwijać pewne nowe pomysły, które chcą współpracować w tym obszarze, który właśnie nazywamy 3W, czyli woda, węgiel, wodór. Przede wszystkim ma na celu nie tylko promowanie idei 3W, ale przede wszystkim promowanie, wzmacnianie pewnych rozwiązań, rozwiązań technologicznych, rozwiązań konkretnych, które przełożą się na to, że już wkrótce woda, węgiel i wodór staną się tematami dnia.
Dlaczego kierujecie taką inicjatywę do uczniów szkół?
Kierujemy ten program do uczniów, ponieważ jego takim nadrzędnym celem jest przekazanie wiedzy na temat trzech kluczowych zasobów, czyli wody, wodoru i węgla, ale również podniesienie i budowanie świadomości w zakresie świadomości mówiącej o tym, że są to tak naprawdę strategiczne zasoby dla rozwoju kraju. Bo tak naprawdę wiemy, że woda pokrywa 70% powierzchni Ziemi, ale tylko 1% tak naprawdę nadaje się do użytku. Każdy z nas obecnie używa smartfona, praktycznie każdy, ale nie wiemy i nie wszyscy wiedzą, że do wyprodukowania jednego smartfona potrzeba około 12 tysięcy litrów wody. Właściwie każdy z nas się ubiera, wszyscy mamy na sobie koszule, t-shirty, ale nie wszyscy wiemy, że żeby wyprodukować jeden t-shirt, potrzebujemy około 3000 litrów wody. Dlatego ta edukacja i budowanie świadomości młodych ludzi jest istotne.
Dlaczego akurat węgiel, wodór i woda?
To wszystko jakby łączy się w pewną całość, czyli woda dlatego, że jest tym zasobem podstawowym, niezbędnym do życia na Ziemi, a te zasoby wody, która jest zdatna do picia, która jest zdatna do naszego użytkowania, niestety się mocno kurczą. Wodór dlatego, że poszukujemy paliwa przyszłości, A węgiel dlatego, że uważamy, że zasługuje na coś więcej niż tylko na to, żeby go palić w piecach.
W jaki inny sposób szkoły mogą włączyć się do tego projektu?
Idea 3W jest ideą, która serdecznie zaprasza wszystkie szkoły i podstawowe, i średnie do działań w swoim tutaj gronie budynku i społeczności szkolnej, ale też do wychodzenia na zewnątrz, do wychodzenia do najbliższego otoczenia, do działania z mieszkańcami danej społeczności, do organizowania różnych wydarzeń, do wszystkich działań promocyjnych powodujących i oszczędzanie wody, i znajomości nanotechnologii, i do poznawania wodoru od tej drugiej strony. I tak naprawdę wszystkie działania, które szkoła by podjęła w ramach zgodne z ideą 3W, jak najbardziej są mile widziane.
Jaki planujecie rozwój tej kampanii?
Oczywiście początkowo na teraz jest to program pilotażowy, który kierujemy do 10 szkół średnich w całej Polsce, ale kolejnym takim ważnym etapem jest program dla nauczycieli szkół średnich w formacie takim Train the Trainer, ponieważ nie jesteśmy w stanie przeszkolić uczniów wszystkich szkół w całej Polsce, ale właśnie nauczyciele mogą to zrobić. Także planujemy takie szkolenie online, które będzie składało się z trzech modułów dotyczących wody, wodoru i węgla. I mamy nadzieję, że już nauczyciele w kolejnym etapie będą Wam po prostu w stanie przekazać te najważniejsze informacje dotyczące tych trzech kluczowych zasobów.
Dziękujemy za odwiedzenie naszej szkoły.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.